Zastanawiasz się, jak przedłużyć sobie sezon, aby jeździć motocyklem, dopóki nie spadnie pierwszy śnieg? Mamy dla Ciebie kilka rozwiązań, które na pewno pomogą jeździć na motocyklu troszkę bardziej komfortowo w niskich temperaturach. Przede wszystkim zaopatrz się w kominiarkę z windstopperem, czyli z dodatkowym kołnierzem. Pomoże ona ochronić Twoje gardło oraz Twoją klatkę piersiową. Kolejnym krokiem jest dedykowana termobielizna na okres jesienny z wbudowanym windstopperem i tutaj z pomocą przychodzi kolekcja Redline Zero Wind. Jeżeli potrzebujesz czegoś dodatkowego do ogrzania, to polecamy Ci dodatkowe kurtki ocieplające. Możesz spojrzeć na produkty takie jak Rukka Renver czy Rukka Renverina odpowiednio dla kobiet. Jeżeli natomiast masz problem ze swoimi dłońmi, ponieważ to one są narażone na pierwszy chłód i tak naprawdę dostają najwięcej w kość, to tutaj możesz sprawdzić coś takiego jak rękawice wewnętrzne wykonane z Gore Infinium również od Ruki. Jeżeli natomiast potrzebujesz czegoś, co będzie dawało Ci dodatkowe ciepło, sprawdź nasz inny materiał na temat produktów grzejących od Macny. Mamy tam grzejące skarpety, rękawice, spodnie czy na przykład kurtkę. Daj znać w komentarzu, jak Ty sobie radzisz zimą, czy jeździsz na motocyklu, czy wyczekujesz słońca.